W samolocie, tuż po starcie, nagle otworzyły się drzwi Niemcy. W samolocie otworzyły się drzwi tuż po starcie. Piloci samolotu, który wystartował z lotniska pod Lipskiem, musieli awaryjnie lądować, gdy okazało się, że otworzyły się drzwi załadunkowe, a z maszyny zaczęły odpadać części. Do zdarzenia doszło tuż po starcie. Boeing siedemset pięćdziesiąt siedem, należący do popularnej firmy kurierskiej, był na wysokości tysiąc sześćset metrów, gdy otworzyły się drzwi załadunkowe. Maszyna znajdowała się około dwadzieścia kilometrów na zachód od pasa startowego lotniska Leipzig-Halle. Wtedy piloci zdecydowali o powrocie na lotnisko. W efekcie dwanaście minut po starcie samolot bezpiecznie wylądował na płycie lotniska. Tak wyszło na jaw, że maszyna uległa poważnym uszkodzeniom. Odpadło z niej kilka części, które później znaleziono rozrzucone w okolicy pobliskiej elektrowni Schkopau. Choć mimo otwarcia drzwi, żaden z ładunków nie wypadł na zewnątrz. Teraz niemieckie Federalne Biuro Badania Wypadków Lotniczych będzie badać przyczyny awarii.